Witam, nazywam się Piotr Cybulski. To kolejna lekcja trzecia z cyklu nauki języka P H P. Mówiliśmy poprzednio o zmiennych. Tym razem będę rozwijał dalej temat. Spróbujemy skupić się na prostych operatorach na zmiennych. Dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie. Są to operatory. A więc stwórzmy sobie zmienną number. Zapiszmy do niej liczbę dziesięć. Średnik na końcu. Wyświetlmy tę zmienną za pomocą print dollar number. Wyświetlimy na ekran. Odświeżmy stronę. Wyświetliło się dokładnie dziesięć. Co jeżeli byśmy chcieli wykonać jakąś operację na zmiennej matematyczną, przechować wynik w innej zmiennej? Stwórzmy sobie zmienną result, która będzie przechowywała wynik dodawania do zmiennej number liczby też dziesięć. Co się teraz stanie? Stworzymy zmienną result i zapiszemy do niej wynik dodawania dziesiąt, dziesiątki do zmiennej dollar number, która także jest dziesiątką. Wyświetlmy sobie ten wynik na ekran. Result jest dwadzieścia, dokładnie tak jak, jak powinno być. To operator dodawania możemy równie dobrze zastosować. Możemy, żeby było ładnie, wyświetlimy na ekranie ciąg napisów sklejony razem z wynikiem. Czyli wyświetlimy sobie napis. Proszę pamiętać, to jest napis, otworzyłem cudzysłów. Teraz tak. O, zrobimy to inaczej. Dollar number. Do tego doklejamy napis, czyli otwieram cudzysłów. Dodać dziesięć. To się równa, zamykamy napis, doklejamy do tego zmienną result. Wyświetlmy to na ekran. dziesięć dodać dziesięć równa się dwadzieścia. Dokładnie została podstawiona dziesiątka w to, wyświetlony napis i wynik. Tak samo spróbujmy z odejmowaniem. Do zmiennej result chcemy zapisać wynik odejmowania, teraz zmiennej number minus załóżmy pięć. I wyświetlimy na ekran. Tak jak poprzednio, czyli zmienna number. Do tego doklejamy napis minus pięć, to się równa result. Proszę zobaczyć, co się teraz stanie. Pierwszy problem P H P. A tam miałem jakieś, jakieś bzdury. Wyświetlił się napis, lecz do tego został doklejony od razu następny napis. Nie ma tutaj spacji, nie ma przejścia do nowej linii. Załóżmy, że chciałbym zrobić przejście do nowej linii, to tutaj przejdzie nam z pomocą H T M L. Jak wiecie lub nie, znacznik H T M L-a, który mówi o przejściu do nowej linii, wygląda następująco. B R.
Czyli to ono łamie napis, jeżeli tutaj będzie na przykład. Proszę zobaczyć, że piszę to na zewnątrz P H P. Jest to traktowane jako zwykły H T M L. Line jeden, line dwa. Odświeżę. Zostało tutaj przejście do nowej linii, zostało wy-, wykonane po line pierwszym. Dlatego wykorzystamy ten, ten, ten patent w naszym skrypcie. Po wyświetleniu pierwszego napisu możemy albo wyświetlić znacznik H T M L-owy jako napis B R. W ten sposób zostanie wyświetlona pierwsza linia, zostanie wyświetlony znacznik nakazujący przejście do nowej linii i zostanie wyświetlona druga linia. Zobaczmy, jak to działa. Dokładnie tak. Pierwsza linia, B R, druga linia. Jeżeli teraz byśmy sobie zobaczyli źródło, ach, nie będzie tutaj widać. To jest tutaj na pewno znacznik B R, tylko niewidoczny jest w, w źródle strony. Dobrze. Spróbujmy teraz yy, następnego, następnego opera-, następną operację. Dzielenie. Korzystamy to wszystko. To samo. Przejście do nowej linii. Dzielenie jest to znak ten. Wyświetlimy sobie dzielone na pięć to się równa. Odświeżmy. dziesięć na pięć równa się dwa. I jeszcze jedno mnożenie. Result to się równa number razy pięć. Dokładnie. Równa się, zapiszmy, dziesięć razy pięć, pięćdziesiąt. Także mamy cztery, wszystkie cztery operatory yy, omówione. Możemy przeprowadzać oczywiście bardziej skomplikowane operacje arytmetyczne na zmiennych, na liczbach. Zaraz do tego dojdziemy. Jeszcze chciałem powiedzieć o liczbach rzeczywistych. Liczbę rzeczywistą deklarujemy tak samo jak inną każdą zmienną. Załóżmy, że to będzie nazywało się zmienna account balance. Będzie przechowała, załóżmy, stan jakiegoś konta i zmienną rzeczywistą deklarujemy za pomocą, nie deklarujemy, tylko wpisujemy do niej za pomocą kropki. Czyli zmienna ta account balance będzie przechowała dwadzieścia cztery i cztery dziesiąte, dwadzieścia trzy i cztery dziesiąte. Jeżeli sobie to wyświetlimy na ekran, Account, zmienną account balance. No to mamy dokładnie dwadzieścia trzy i cztery dziesiąte. Zobaczmy teraz, spróbujmy utworzyć bardziej skomplikowane równanie. Załóżmy, że do zmiennej account balance chcemy zapisać wynik dziesięć dodać pięć i to podzielić na dwa. Jeżeli zapiszemy to w taki sposób, to nie będzie dokładnie to, co nam chodziło, ponieważ dzielenie występuje, idzie od prawej strony. Cała operacja P H P jest szybsza. P H P wykonuje operację idąc od prawej strony. Dlatego najpierw wykona dzielenie, dopiero później dodawanie. Jeżeli byśmy to zostawili w taki sposób, wyświetlimy na ekran account balance, to będziemy mieli... Aha, tutaj zrobię przejście do nowej linii. dwanaście i pół. Co nie jest prawdą, ponieważ zostało najpierw pięć podzielone na dwa, do tego zostało dodane dziesięć. Jeżeli chcielibyśmy, żeby zostało dziesięć plus pięć i dopiero wtedy podzielone na dwa, no to wykonujemy grupowanie nawiasami zwykłymi. Teraz nie ma wątpliwości. Najpierw zostanie wykonane dziesięć plus pięć, a następnie dopiero podzielone na dwa. Jeśli to odświeżymy, wynik mamy siedem i pół, dokładnie taki, o jaki nam chodziło. Tą samą operację moglibyśmy oczywiście przeprowadzić także na, na zmiennych zamiast na zwykłych liczbach. Musielibyśmy zadeklarować sobie wcześniej. No to tak zróbmy. Stwórzmy zmienną number jeden. Przypiszmy jej wartość dziesięć, number dwa pięć, o, przepraszam, number trzy dwa. Teraz wystarczy podstawić w odpowiednie miejsce nazwy zmiennych. Pamiętajmy zawsze o dolarze. Tutaj jest zmienna number dwa, tutaj jest zmienna number trzy. Zapiszę, odświeżam. Dokładnie nic się nie zmieniło. Wynikiem tej operacji wciąż siedem i pół. Spróbujmy teraz wykonać bardziej skomplikowaną operację w połączeniu z napisem, z wyświetleniem napisu. Zróbmy coś takiego. Yy, załóżmy, że obliczyliśmy tutaj stan konta i chcielibyśmy wyświetlić sobie napis, że stan konta wynosi tyle i tyle. No to zrobimy, możemy to zrobić następująco. Print. I teraz otwieramy napis.
Account balance równa się, zamykamy napis i do tego doklejamy zmienną account balance. A nie jest to nic skomplikowanego. Zamykamy nawias, średnik, to już nam nie jest potrzebne. Skasujemy. Odświeżamy. Account balance równa się siedem i pół. Służy to do... Y, musicie zrozumieć, na czym, do czego to właściwie służy. Teraz to nie ma sensu, bo mógłbym tu wpisać równie dobrze siedem i pół zamiast, zamiast tego, zamiast wyświetlania zmiennych. Lecz przy tak naprawdę przetwarzaniu jakichś danych, wyliczeniach, wielokrotnym przetwarzaniu, zmienne będą bardzo potrzebne, o czym już niedługo się y, przekonacie. Tak samo będą służyły do przekazywania danych poprzez formularze. W następnych lekcjach y, wszystko to postaram się wyjaśnić.